Młody! Podaj na to piwko!
Co kurwa, lej te kole.
Jak nie podasz, to zaraz będziesz kurwa gumę rzuć rękami, a nie zębami.
A jak nie kurwa, to tam wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciała.
Kurwa, kocham ten slot, już teraz. Idę po wino. I jakaś kurewka sobie przybiła do mnie, czy nie chciałbym czegoś tam porobić. Ja mówię, nie, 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 ja nie chcę. A ona się pyta coś w tym stylu, bo to było po niemiecku. To po co tu przyszedłeś? Ja miałem na talerzu już tosty. Mówię, na tosty przyszłem do burdelu. <laughs> Mówię, na tosty kurwa przyszłem, a po co? A już? Dobra, okej. Nie no, no kurwa, no pojebało cię kurwa! Pojebało cię kurwa! Pojebało! Nie no kurwa, nie, ja nie wytrzymam tego, kurwa jebana mać, nie kurwa, nie, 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 kurwa, ni chuja, ni chuja, ni chuja, kurwa, tak nie będzie. Pu, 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 pu. Nie no kurwa mać, czy ja naprawdę nie zasługuję na jeden dobry bonus dzisiaj? Jeden kurwa dobry bonus! Jeden kurwa dobry bonus w chuja jebanego, w dupę bleć. Jeden dobry bonus kurwa! Cały czas dostaję jakieś kurwy! X! Chuj ci gruby w dupę i kawałek szkła jeszcze do tego, suko jebana! Nie kurwa, ja nie mogę. Koniec? Kurwa. Brakuje mi jednej takiej konkretnej wygranej i będzie już na pewno spoko obracać. Bo tutaj to nie jest... O! O to chodziło! O! Jest kurwa! Jaki typ pochwy najbardziej ci odpowiada obecnie? Ten co mam obecnie. To jest zajebisty typ pochwy. Tutaj jeszcze wild i tutaj do końca połączenie tego gościa. Jest? Jeszcze tutaj wildy. Dobrze? Chyba co? Będzie?
Co?
Będzie?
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 Kurwa, on jest bardziej wkręcony niż ja, jak gram, nie wiem.
Jest kurwa! <laughs> Jaka mina, jak szczaił, o co chodzi? <laughs> Cokolwiek, kurwa! Cokolwiek! Cokolwiek połącz! Ja pierdolę! Ja pierdolę, ten slot jest popierdolony. Łącz! Dalej! O, jest, kurwa! Jest! O kurwa!
Jo! I nic nie wypłacić. Brawo! Brawo dla Galiego! 100 tysięcy obrócone, gówno wypłacił. Super, super partia, super. O kurwa. O kurwa. No to już po bonusie. To już po bonusie, kurwa. Sars nie ma blokady stawki, kurwa. Eo, eo, nie mogę oddychać, kurwa! Na zawsze. Jest, kurwa! Sowa, kocham cię! 3 miesiące za prąd, za 3 miesiące prąd 70 euro. <laughs> Jak ja tu po stówie kręcę, kurwo. Ktoś na privie pisze: Gali, oby kiedyś tobie bieda zajrzała w oczy. Stary, jeżeli chcesz wiedzieć, to kiedyś bieda zajrzała mi jeszcze kiedyś w oczy, jak byłem poniżej 12 lat i też krzyczałem, kurwa, do matki, do balkonu, żeby rzuciła 50 groszy na maczugi. Także nie pierdol mi, bo ja wiem, co to jest bieda i co to jest bogactwo. Zamknij ryj, jak nie wiesz, kurwa, nie znasz człowieka, chuju. Zdejmiesz koszulkę, bo chcę pamięciowo. Pani, proste pytanie do widzów. I proszę o szczerą odpowiedź. Lepsze cycki czy Gali? Gali? Cycki? Gali? Cycki? Gali z cyckami. A banuj, kurde, mi kanał, za co nie można pokazać ten? Piękna kobiecego troszeczkę. Nie, wolałem BDSM. BDSM mi bardziej się podobało. Ja też dopiero się dowiedziałem niedawno. Ja ją znałem tylko z show-upa. A się pokazała, zrobiła się drama. Mówię, kurwa, to ona się tak w internecie dorobiła. Po 4 latach widzę, kurde, milion followersów. Ja tylko z show-upa znałem koleżankę.
Ja im mówię tak. Jeżeli wy w ten sposób ze mną jedziecie, to ja z wami jeszcze gorzej pojadę. Ja powiedziałem im, już pojechałem, powiedziałem im tam, że jestem influencerem i że jeżeli wy dobrze nie wyczyścicie tego, to ja wam rozjebię całą recenzję na całym Google, nie? Co to za kod? To jest kod do wszystkich cipek. Hafrudo. Gratuluję, że go znalazłeś.